Ale jest wiele wspólnych cech, o których prowadząc każdy fanpage musimy pamiętać. I tak jak z naszego doświadczenia często wchodzimy do firmy ze współpracą, pierwsze, na co zwracamy uwagę i co jest takim najpopularniejszym błędem, to jest to, że zapominamy o podstawowej rzeczy. Dla kogo my ten fanpage prowadzimy? Bo większość ludzi wychodzi z założenia, że fanpage prowadzimy my jako firma, żeby sprzedawać i prowadzimy go dla siebie, żeby sprzedać nasze produkty. Mija się to trochę z tą sceną i z tą ścieżką, ponieważ fanpage prowadzimy dla naszych klientów, dla naszych fanów, dla osób, które nas obserwują i my nie możemy publikować codziennie treści atrakcyjnych dla nas. My nie możemy jechać codziennie z taką treścią sprzedażową, że patrzcie, to jest nasz produkt, on jest najlepszy, tu macie promocję, łapcie, kupujcie, tutaj jest link. Nie.
No właśnie, to jest to, co powiedziałeś. Bardzo ciekawa sprawa, bo to się już pomalutku zmienia. Natomiast ja jeszcze obserwuję, jak firmy prowadzą fanpage i robią tak, jak mówisz, że znaczy robią źle, to co tu przed chwilą wymieniłeś, te złe przykłady, że właśnie wrzucają swoje produkty, mówią nachalnie kup, promują produkty i później mówią, kurczę, ja pokazuję codziennie te swoje produkty na Facebooku, pokazuję inne również rzeczy i ja nie mam sprzedaży.
Mhm.
Dlaczego? No właśnie, bo pokazują to, co oni chcą pokazać, a nie chcą pokazać tego, a nie pokazują tego, co ludzie chcą zobaczyć.
Otóż to.
A właśnie ludzie jakby zobaczyli to, co chcą zobaczyć, to myślę, że kupowaliby chętnie. I tu bym poprosił o właśnie jakiś przykład z branży.
Tak, takich przykładów jest bardzo wiele. Zacznijmy od takiego najprostszego. Jeżeli ktoś sprzedaje opony, to jest też przykład taki no, z żywca wzięty. Jeżeli sprzedajemy opony i mamy klienta, który przez 30 dni codziennie wrzucał dwa różne rodzaje opon, różne rozmiary, różne szerokości, różne przeznaczenie do samochodów sportowych, do terenowych, różne warianty cenowe. I mówisz, słuchajcie, no wrzucam, że 60 postów, ja promowałem nic, no cisza i tak dalej. Jego, słuchaj, a czy myślałeś może o tym, żeby napisać, dlaczego te opony wybrać, jaka jest rola opony w samochodzie, bo dużo ludzi nie ma tej świadomości. No większość mężczyzn, okej, no oni wiedzą, do czego jest opona. Kobieta wie, że to jest czarny element, który się kręci po drodze.
Tak jest.
Oczywiście nie wszystkie, nie chcę generalizować.
Nie obrażamy tutaj pań absolutnie, ale dziewczyny, przyznacie, ile z was wie, jak dobrać odpowiednią oponę.
Tak.
No i teraz za chwilę, wiesz, feministki się tutaj obudzą.
Tak. I fala hejtu. <laughs>
Ale dobrze, zrobicie nam zasięgi, także dzięki.
Tak, o to chodzi. Chodzi o to, żeby ludzi zaciekawić swoją treścią, wzbudzić jakieś przywiązanie do marki, przywiązanie do naszej firmy. Pokazać im, że my nie jesteśmy tylko sklepem, który chce sprzedać opony, tylko pokazać, że my jesteśmy osobami, profesjonalistami w swojej dziedzinie, które pokażą klientowi, jak wybrać właściwą oponę, jak dobrać odpowiednią oponę do tego, jakie one trasy pokonują, bo inną oponę dobierzemy do osoby, która co weekend wyjeżdża w teren terenowym samochodem, inaczej do osoby, która po prostu startuje sobie w nielegalnych rajdach ulicznych i potrzebuje dobrej przyczepności na asfalcie.
I o tym też musimy pisać. Musimy kreować swój wizerunek jako wizerunek specjalisty w danej dziedzinie.
Eksperta, klient musi nam zaufać.
Eksperta, tak. Idąc tym topem, że jeżeli pokazujemy się jako ekspert, to publikujmy tylko te treści, których jesteśmy pewni. Nie oszukujmy się, internet jest dzisiaj pełny takiego chłamu, pełny kłamstw, pełny fake newsów i pełny fanpage'y, na których ludzie poruszają kwestie, o których nie mają pojęcia. To jest niestety przekleństwo mediów społecznościowych w dzisiejszych czasach. I musimy mieć na uwadze fakt, że jeżeli chcemy publikować już jakieś treści, to musimy mieć o nich dużą wiedzę, wiedzę, którą się dzielimy, którą przekazujemy dalej. Że musimy tych treści być absolutnie pewnymi i one muszą wychodzić nie tyle, że to nie może być treść skopiowana z Wikipedii, kopiuj wklej, to wszyscy wiedzą.
No jasne.
Tylko to musimy opierać na bazie naszych doświadczeń, naszych przeżyć.
I najlepiej jeszcze pokazać to na własnym przykładzie.
Tak.
Zrobić pod to własny materiał, własny content.
Otóż to.